Biegniemy do Grześka Chronowskiego. Grzesiek cały czas jest w warszawskim zoo.
Ja zapachniało. Zastanawiam się, czy biegacze, czy ruszyli, a jeżeli ruszyli, czy gdzie już się znajdują w tym momencie?
Czy ruszyli, tak?
Ci słabsi jeszcze biegną, ale ten najlepszy już jest. I stoi obok mnie Mariusz Giżyński, 30:42. To jest twój czas, 10 km. Gratulacje na samym początku.
Dziękuję bardzo.
No i jak było?
Bardzo fajnie, sympatycznie, fajna, niepowtarzalna atmosfera, bo część trasy biegnie przez zoo, także bardzo fajnie, nie nudzi się. <laughs>
Jakieś zwierzęta cię pozdrawiały?
Nie pozdrawiałem, ale widziałem kilka, także tam bawoły, ptaki, no, bardzo sympatycznie.
Właściwie tutaj nikt nie jest zaskoczony tym, że Mariusz wygrał drugi bieg dookoła zoo, ponieważ to jest trzeci maratończyk w Polsce, a 12 w Europie.
No tak się składa, w tym roku tak to wygląda.
I oprócz tego, że dzisiaj biegał dookoła zoo, to również w poniedziałek będziesz też biegł.
Tak, w Biegu Konstytucji 3 maja, gdzie serdecznie zapraszam.
Ale dziś biegłeś pod szyldem inicjatywy ścieżkibiegowe.pl. Co to za akcja? Powiedz szybko.
Tak, dokładnie, razem po zdrowie finansowe ścieżki biegowe. To jest taka akcja ścieżki biegowe, bieganie dla każdego. Każdy może przyjść, wystarczy wejść na stronę ścieżki-biegowe.pl i pobiegać z trenerem na wyznaczonych ścieżkach, w wyznaczonych terminach. Zajęcia są bezpłatne dla każdego, atmosfera jest super, tempo i intensywność ćwiczeń dopasowana do uczestników, także serdecznie zapraszam.
Tutaj chodzi o kilka miejsc w Warszawie do biegania.
Tak, to jest 5 miejsc w Warszawie, między innymi tutaj bliziutko w Parku Skaryszewskim, we wtorki i czwartki o 18, no i na innych ścieżkach też 2 razy w tygodniu, wszystko na stronie, także zapraszam na www.ścieżki-biegowe.pl. <laughs>
Jak myślisz, z jakim czasem przybiegnie ostatni zawodnik?
Oj, pewnie to troszeczkę zajmie. <laughs> Dzięki.
Brawo, gratulacje dla ciebie znowu.
Dzięki. Pewnie troszeczkę zajmie. To jest, podejrzewam, tak, pan Niedźwiecki, którego mijałem, ma już ponad 80 lat i ciągle biega, także dowodzi to, że każdy może. <laughs>
Ale nie o czas tutaj chodzi, tylko o bociany.
No tak, o zdrowie i tak dalej, no, każdy ma swój cel, ale każdy się dobrze bawi na pewno.
Mariusz, oprócz tego, że zdobył medal drugiego biegu dookoła zoo, to również nagrodą był dość drogi sprzęt muzyczny, ale większe pieniądze pójdą właśnie na bociany. Na bociany w warszawskim ogrodzie zoologicznym. Drugi bieg dookoła zoo jeszcze trwa. Zobaczymy, kiedy przybiegnie ten ostatni w głównym biegu, ale od godziny 12, uwaga, ruszają kolejne biegi już dla najmłodszych i na te biegi można się jeszcze zapisać. Zapraszamy wszystkich dorosłych z maluchami do muszli koncertowej w Parku Prasowym.